Duchu Święty, przyjdź do naszych serc i wyjaśniaj nam Słowo Boże, by było dla nas pokarmem, by nas dzisiaj umocniło, odrodziło, odnowiło, uzdrowiło nasze serca, by sam Bóg wlał swoją miłość w nasze serca, by nas przemienił i nadał naszemu życiu nowy sens. Przez Chrystusa, Pana naszego. Bohaterką dzisiejszego słowa jest matka Samuela, ostatniego przywódcy charyzmatycznego w czasach sędziów. To jest Samuel, ostatni przywódca. Mówiliśmy tydzień temu, że takim przywódcą była Debora i oni rządzili Izraelem przedtem, zanim pojawili się królowie. Anna, matka Samuela. Anna oznacza łaska, łaska, ale jej życie było przez długi czas zaprzeczeniem tego, co oznacza jej imię, bo przeżywała życie pełne cierpienia, bólu, z tego powodu też, że nie miała dziecka. Ale dla nas może to być obraz różnego rodzaju cierpienia, krzywdy, które człowiek po prostu na ziemi przeżywa. Była wytykana palcami, była uznawana za przeklętą, za odrzuconą, była uznawana, że Bóg o niej zapomniał, że Bóg ją przekreślił, że się oddalił od niej, tak ona sama się czuła. Na domiar złego miała różne trudności w rodzinie, prześladowana w rodzinie, to jest też dziś temat tego słowa. Była bardzo dotknięta cierpieniem, bo Penina, druga żona jej męża, bo miał dwie żony, Elkana, prześladowała ją nieustannie. I to jest też obraz, który dzisiaj chcemy rozważyć, cierpienia w rodzinie, bo to tak bywa, że czasem jeden członek rodziny prześladuje drugiego i dręczy. Więc Anna przeżywa dramat. Dramat poczucia odrzucenia przez Pana Boga, dramat prześladowania. Latami cierpiała w swojej rodzinie, przeżywa dramat, bo czuje się opuszczona i w końcu nie chce jej się żyć. Już nie chce jeść, pustka, depresja, poczucie bezsensu i właśnie w takim położeniu ona żyła latami.
Szukając pomocy, szukając ratunku, nigdzie go nie znalazła. Nic ją nie cieszy i nie chce jej się żyć. To jest bohaterka Biblii, która przeżywa tak ogromne kłopoty, matka wielkiego proroka Samuela. Oczywiście było tak w jej życiu, zanim spotkała Boga pełnego miłości. Penina, członek rodziny Elkany, prześladuje, uważa Annę za rywalkę, więc ciągłe strapienia, udręki, ból, gorycz i smutek. Wiele lat to trwało. Na domiar złego to cierpienie Anna także przeżywa, kiedy przychodzi do kościoła. Przychodzi do kościoła, pielgrzymuje do Szilo, do sanktuarium, tam jest miejsce kultu. Jeszcze nie było świątyni Samuela, Salomona, świątyni Salomona nie było jeszcze, więc pielgrzymuje, szuka Pana Boga, nie może go znaleźć. Ciągle ból i ból, a Penina przymnaża jej smutku, dokucza nieustannie, więc Anna płacze i płacze i płacze. Słowo Boże mówi, że płakała, płakała i nie jadła, nie chciała jeść. Ciągle w poczuciu takiego pognębienia. I to jest patronka osób, które w rodzinie doświadczają gnębienia jakiegoś, poniżenia, pogardy, jakieś wyzwiska. Różne są formy cierpienia i bólu, które w rodzinie pod jednym dachem niekiedy przeżywamy. Dręczenie, jakaś rywalizacja, manipulacja, dyktatura, czy szantaż, czy zastraszanie, czy jakieś formy zazdrości, zawiści, mściwości. Właśnie taka była sytuacja Anny. Penina ją dręczyła na każdym kroku przez lata, słowo mówi przez lata. I nic nie wskazywało na to, że cokolwiek może się zmienić, więc Anna była załamana, pełna bólu i goryczy. I w takim położeniu znajdując się, w pewnym momencie Elkana chce ją pocieszyć, daje jej drugą część ofiary biesiadnej, chce ją pocieszyć, chce jej coś dać, ale to nic nie pomaga, bo ona w sercu przeżywa ból. I w tym bólu, w tej goryczy, w poczuciu niezrozumienia, w poczuciu opuszczenia idzie w końcu na wielką swoją modlitwę do Pana Boga, modlitwę, która zmieniła całe jej życie. Która zmieniła jej życie.
Ona zostawia wszystkich w pewnym momencie, nie uczestniczy w tej biesiadzie rodzinnej w Szilo i idzie do Boga. Staje przed Bogiem. Słowo mówi, że wylała wtedy całe swoje serce. Jest na skraju wytrzymałości, załamana, dręczona, gnębiona, w poczuciu takiej goryczy wylewa taką szczerą modlitwę do Boga we łzach. Płacze i wylewa całe serce przed Bogiem w zupełnej szczerości. Wypłakała się do końca. Wylała serce do końca. Tak bezpośrednio do Boga w zupełnej szczerości. I w tym widać, jak ona się nie poddaje. Ona nie ma znikąd ratunku w swojej rodzinie, ma poczucie pustki i odrzucenia i bezpośrednio do Boga woła z nadzieją. Uratuj moje życie. Bez udawania. To jest taka modlitwa pełnej szczerości i oddania, bez udawania, bez jakiejś maski, bez mydlenia oczu, w głębokiej ufności. Modlitwa Anny jest bardzo konkretna. Ona wyznaje Bogu wszystko, na co cierpi, wyznaje Bogu swój ból, swoje poniżenie i prosi o dziecko. Akurat prosi o rozwiązanie tej sprawy, ale ty możesz w swoim życiu odnieść to do innej sprawy, do innego swojego kłopotu, bólu, by prosić Boga o ratunek. I wtedy, kiedy ona wylała swoje serce, kiedy opróżniła swoje serce z tego bólu, goryczy, smutku, tego, co ją przygniata, kiedy to wszystko wylała przed Bogiem w zupełnej szczerości i już ma serce puste, wtedy to puste serce Bóg napełnia. I pierwszy dar, który Bóg jej daje, to odbudowuje jej godność i poczucie: Anno, ja jestem z tobą. Chociaż ci się wydawało, że cię opuściłem. Ja jestem z tobą. I daje jej Bóg odwagę. Daje jej nowe poczucie wartości, godności. Szukałaś ratunku u ludzi, a teraz w końcu przychodzisz do mnie, Anno, i Bóg jej daje nową odwagę, nową siłę. Bóg ją odbudowuje, daje jej poczucie wartości, godności, której nie miała wcześniej, takiej wartości w Bogu, bo przyjęła Bożą miłość. I ona odbudowana obiecuje Bogu, jeśli dostanę potomka, to oddam go na służbę Bożą. Nie zatrzymam dla siebie, nie jest zaborcza, nie chcę zachować przyszłego Samuela dla siebie. Jest już wolna i mówi, ja jeśli mi go dasz, to ja ci go oddam na służbę Bożą.
I tak się staje. Ona jest odbudowana w Bogu i gdy Heli, kapłan w Szilo, pyta się ją: kobieto, ty tak dziwnie się zachowujesz, płaczesz, coś mówisz sama do siebie, podejrzewa, że się upiła. Anna jest już odbudowana. Nie, mówi do Helego, nie, mój panie, ja się nie upiłam, ja wiem, co robię. Już ma tą godność w sobie, ma tą siłę Ducha Bożego, już spotkała Boga i ta, która całe życie była gnębiona, poniewierana, kopana, była kozłem ofiarnym, tutaj po tej modlitwie, gdy wylała serce i gdy Bóg napełnił ją odwagą, Anna, matka Samuela, już jest zupełnie inną osobą. Mówi: jestem nieszczęśliwą kobietą, wylałam duszę moją przed Panem i z nadmiaru zmartwienia i boleści duszy mojej cały czas płaczę. Ona wiedziała, że już Bóg wszedł w jej serce i Heli to poczuł, kapłan w Szilo, mówi do niej: idź w pokoju, kobieto, niech Bóg spełni twoją prośbę. Anna jest odbudowana. Ona się przed Helim potrafiła obronić z taką odwagą, siłą i wolnością w sercu. I Słowo Boże mówi, że z tej modlitwy, to jest moc modlitwy zupełnie szczerej, takiej ufnej przed Bogiem, Anna wychodzi zupełnie już inna. Poszła ta kobieta, mówi Słowo Boże, zaczęła jeść, jadła i miała już twarz zupełnie inną. Nie miała twarzy smutnej jak przedtem. Wraca do domu z sercem, które napełniło się Bogiem. To jest to, nikt tego ci nie da, tylko Bóg. Nikt nie zastąpi Boga. Możesz szukać pomocy i ratunku u ludzi, możesz szukać oparcia w Nim, tylko Bóg może wypełnić głębię twojego serca i to przeżyła Anna w tym spotkaniu z żywym Bogiem, w tej modlitwie, kiedy wylała całe swoje serce. I w tą biedną kobietę załamaną, zrezygnowaną, zgnębioną na duchu, w tę kobietę Bóg wlał swoją miłość i z nadzieją wracała do domu. Z nadzieją w Bożą obecność. Jest już zupełnie inna. I wypełnia Bóg jej prośbę, staje się matką. Odpowiada Bóg na jej modlitwę, ale ona ma już inne serce. Bo najpierw Bóg uzdrawia serce.
Do jej pustego serca, które opróżniła zupełnie przed Bogiem, wlała się Boża miłość, Boża łaska i Anna otrzymała od Boga to, o co prosiła, czyli małego Samuela, ale otrzymała też dar takiej wolności z serca, bo wiedziała, że to jest od Boga dar i ma ten dar Bogu oddać. Nie była zaborcza. Po ludzku może pewnie chciała tym dzieckiem się cieszyć, ale oddała go Bogu na służbę dla Boga. I od tego momentu wiedziała, że to Bóg jest sensem jej życia, że to Bóg jest dla niej najwyższą wartością, że to Bóg napełni jej serce mocą i Boga nikt nie zastąpi. Sensem jej życia stał się Bóg, a nie ludzie. Ta, która żyła w nieustannym konflikcie, była dręczona, prześladowana, gnębiona, żyje dalej, ale się już niczego nie boi. Ma nową siłę, ma nową odwagę i Samuel jest oddany na służbę Bożą. Ona przynosi tego kilkuletniego Samuela, oddaje go Helemu i mówi w Szilo, w tej świątyni: to ja jestem tą kobietą, która modliłam się za dziecko, o dziecko. Modliłam się, przyprowadziłam go teraz Panu Bogu. Wolność serca Anny, wolność serca odbudowana, mocna, silna. Ona już teraz na Bogu buduje. Bóg jest jej siłą i za Bogiem chce iść. Tu jest ta tajemnica, jak Bóg ma wypełnić twoje serce. Dzieci odejdą w pewnym momencie z domu, zostawią rodziców. Odejdzie, umrze mąż, umrze żona. Jak mówi Księga Hioba, nagi przyszedłem, nagi umrę. Nic nie przyniosłem na ten świat, nic nie zabiorę. Zupełnie w wolności stanę przed Bogiem, sam na sam z Nim. Wolność serca, wolność od ludzi. To przeżywa Anna i ona ma tą wewnętrzną już siłę Ducha Bożego. Ducha Bożego, przemieniona, na końcu śpiewa wielką pieśń modlitwy, w której mówimy, widzimy w drugim rozdziale pierwszej Księgi Samuela, widzimy, jak ona jest już zupełnie inna. Ta modlitwa, którą wyśpiewuje Anna po ofiarowaniu i oddaniu Samuela, ta modlitwa świadczy, że ona jest zupełnie innym człowiekiem.
Ona ma nowe serce wypełnione Bogiem, bo Bóg przez tą modlitwę, kiedy ona zupełnie wszystko oddała, dokonał przemiany, jej wyzwolenia, jej uzdrowienia i odkryła, że to Bóg jest najwyższą wartością, skarbem, perłą i sensem życia. Odkryła też siebie, swoje życie w Bogu, swoją wartość. I ta modlitwa w drugim rozdziale pierwszej księgi Samuela, modlitwa, którą dziś słyszeliśmy, ona pokazuje, jak ona została wyzwolona ze strachu do odwagi, z pustki do miłości. Została wyzwolona do życia w Bożej miłości. I ta modlitwa jest nazywana Magnifikat. To jest Magnifikat Starego Testamentu. Na tym hymnie modlitwy wzoruje się Magnifikat Matki Najświętszej Maryi. Więc wniosek: Bóg nigdy cię nie opuści. Choć ci się wydaje, że Go nie ma, choć wydaje ci się, że cię opuścił, porzucił, choć ci się wydaje, że wszyscy cię gnębią, prześladują, tyrają tobą, Bóg nigdy cię nie opuści. Bóg cię ocali, Bóg przyjmie twoją modlitwę. Wylej serce przed Bogiem, wystarczy ci Jego łaski. On nie pozbawi łaski i pomocy swoich dzieci. Łaski Bożej ci nigdy nie zabraknie, ale buduj na Bogu, bądź wpatrzony w Boga. Niech Bóg wypełnia twoje serce. Buduj na Nim, nie na ludziach, by na ludziach się nie opierać, jak mówi święty Paweł, 2 Koryntian 12:9. Wystarczy ci mojej łaski w każdym bolesnym położeniu. Wystarczy ci mojej łaski, mówi ci Bóg. Moc bowiem w słabości się doskonali. I On wie, czego nam potrzeba. On wie, że jest wszechmocny i On chce nam dać wszystko, czego potrzebujemy. Na zakończenie święty Paweł z listu do Rzymian, 8 rozdział. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który własnego Syna nie oszczędził, jakby go nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby wraz z Nim i wszystkiego nam nie darować? Czyli wszystko chce nam darować, czyli chce nam pomóc. Bóg hojny w swoją łaskę, bogaty w swoją łaskę, chce nam wszystko darować, czego potrzebujemy. Ufajmy więc Jemu i trwajmy na tej drodze wiary, którą kroczymy. Amen.